Od prawie roku zmagamy się z pandemią koronawirusa. Marzymy o tym, żeby wrócić do rzeczywistości i móc żyć jak dawniej. Mamy nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok będzie lepszy niż dwa tysiące dwudziesty. Nadzieją wydaje się być szczepionka przeciwko COVID. Tymczasem bardzo znaczna część Polaków nie chce się zaszczepić. Chciałabym wytłumaczyć to, wskazując na dwa zjawiska takie socjopsychologiczne, mając nadzieję, że da to niektórym do myślenia. Jestem zestresowana, dlatego że mam tylko dziesięć minut na nagranie tego filmu, bo za chwilę e, próg tego domu przekroczy e, mój mąż z synem, e, który nie może chodzić do przedszkola, bo ma katar, więc nie zostanie tam wpuszczony, mm, a mąż ma bardzo ważne spotkanie. E, Taka sytuacja ma miejsce od dwóch tygodni, że jestem z synem. Mm, wszystko oczywiście przez COVID. E, Jestem pewna, że na życie każdego z Was ta pandemia odcisnęła piętno. Musicie zdalnie się uczyć, zdalnie pracować, nie możecie spotykać się ze znajomymi, chodzić do restauracji, na imprezy. Bardzo możliwe, że ucierpiało na tym Wasze życie finansowe. Bardzo możliwe, że przeżyliście kwarantannę, przeżyliście COVID, może straciliście kogoś bliskiego, może borykacie się z powikłaniami po kowidzie, nie możecie jechać na wakacje, być może właśnie ktoś z Waszych bliskich na przykład teraz utknął w Londynie w związku z nowym szczepem koronawirusa. Mogłabym tak wyliczać i wyliczać, ale czas pędzi, bo zaraz wejdzie mój syn. Powiem tylko tak, jedyną szansą na przerwanie tej paranoi, tej masakry, którą przyniósł nam dwa tysiące dwudziesty rok, jest szczepionka. Wszyscy na nią czekaliśmy. Była to jedyna nadzieja, a nagle, kiedy się pojawiła, okazuje się, że znaczna część Polaków ma wątpliwości i mówi, nie wiem, czy się zaszczepię, albo mówi wprost, nie zaszczepię się. Nie potrafię tego zrozumieć na poziomie takim prywatnym, ale gdy zaczynam na to tak racjonalnie patrzeć, to ja wiem, dlaczego tak się dzieje, że tak duża część Polaków nie chce się zaszczepić. I ja Wam to powiem. Efekt Dunninga Krugera, czyli zjawisku niedoszacowania swoich umiejętności, które działa na dwa sposoby. Po pierwsze, osoby niewykwalifikowane, nie znające się na rzeczy, udają albo uzurpują sobie prawa ekspertów. To jest tak zwane nie znam się, ale się wypowiem.
Ja wiem więcej, że COVID to nie jest tam żadna niebezpieczna choroba, ja wiem więcej o szczepionkach, ja wiem, dlaczego one zostały wymyślone.
Kiedy opublikowałam wczoraj na swoim Instagramie i Facebooku mm, post o... Mm, możesz troszeczkę ściszyć? Dzięki! To właśnie moja córka uczy się z kolei zdalnie.
Ja kiedy opublikowałam na wczoraj na swoim Instagramie i Facebooku post zachęcający do szczepień, dodam, że nie jestem przez nikogo sponsorowana, nie zarabiam ani złotówki na tym, że to robię. Tak szczerze mówiąc, to nie chciałabym w ogóle poruszać tego tematu, bo pochłania bardzo dużo moich nerwów, ale czuję jakiś taki obowiązek, że jako osoba pewnego rodzaju publiczna, yy, mająca jakieś grono osób nieobserwujących, może zastanawiających się, co myślą na ten temat, powinnam to wykorzystać. I bardzo mi zależy na tym, żeby ludzie się szczepili, bo chciałabym już skończyć z tą cholerną pandemią. Chciałabym, żeby mniej ludzi chorowało, umierało. Chciałabym odciążyć system ochrony zdrowia, który jest już dzisiaj sparaliżowany. Chcę, żebyśmy wrócili do normalności. Chcę, żeby nie pogłębiał się jeszcze ten i tak straszny kryzys gospodarczy. Kiedy poruszyłam temat na swoich portalach społecznościowych, na Instagramie i Facebooku, to naprawdę wysyp ekspertów od szczepień, którzy nie są z wykształcenia ani biologami, ani biotechnologami, ani medykami, ani farmaceutami. To są po prostu zwykli ludzie, tacy jak ja, którzy
O szczepieniach wiedzą bardzo dużo. Oni na przykład obawiają się, jakie szczepionka może mieć e, siać spustoszenia w organizmie.
kiedy to e, eksperci mówią, że czegoż to złego można spodziewać się po szczepionce, która w dość krótkim czasie rozkłada się z organizmu, zostawiając tylko instrukcję, jak walczyć w sytuacji zagrożenia. Inni grzmią o
Żeby dać szansę naturze, która sama nauczy się odporności i żeby sztucznie nie ingerować w nasz system immunologiczny.
Ja wtedy tylko oddycham z ulgą, że tak nie myśleli twórcy szczepionki na polio, odrę, krztusiec, błonnik, tężec, bo dzisiejsze czasy wyglądałyby inaczej. Jeszcze inni e, eksperci, pseudoeksperci sugerują, że
To była zbyt krótka ilość czasu na szczepionkę i ich zdaniem ta ilość czasu jest niewystarczająca, żeby szczepionka była skuteczna.
e, tymczasem bardzo dobrze tłumaczy to Kasia Gandor w filmie, i, m, która swój film opiera na bardzo dużym researchu naukowym, artykułów naukowych, opinii ekspertów. E, Więc bardzo zachęcam Was do obejrzenia filmu Kasi Gandor. Link znajdziecie w opisie do filmu. W skrócie mogę powiedzieć, że w tworzenie szczepionki zostało wpompowana tak gigantyczna ilość pieniędzy, że naukowcy pracujący nad nią byli niczym nieograniczeni, mogli eksplorować różne ścieżki badawcze, testować najróżniejsze warianty. Poza tym nie bez znaczenia był też fakt, że zajęło się tym mnóstwo naukowców, mnóstwo ekspertów, a sama choroba rozprzestrzeniła się w prawie całej populacji, więc była łatwiejsza też do zbadania. Ale to, co jest najważniejsze, to mimo, że szczepionka powstała w ekspresowym tempie, nie pominięto żadnych, ale to żadnych standardowo podejmowanych kroków. Drugą stroną medalu tego efektu Dunninga-Krugera to jest to, że osoby, które się znają na rzeczy, czyli eksperci, mówią z, za Sokratesem, takim youtuberem, Że wiem, że nic nie wiem i mają różne wątpliwości i na przykład nie wiedzą, czy nie trzeba będzie tej szczepionki powtarzać za rok, czy to nie będzie szczepionka sezonowa niczym ta na grypę. Ale właśnie to takie zderzenie tych nieznających się na rzeczy laików, udających, że wiedzą, udających ekspertów z ekspertami, którzy prezentują, wykazują pewne wątpliwości, budzi takie złudne wrażenie, że lepiej się znają na rzeczy ci, którzy krzyczą głośniej. Moi drodzy, ja Was bardzo zachęcam do tego, żebyście ufali prawdziwym ekspertom. Nikt nie chce naprawdę skrzywdzić nas tą szczepionką. Znacznie, znacznie straszniejsze jest to, co nas czeka, kiedy się nie zaszczepimy. Drugim powodem, dla którego ludzie nie chcą się szczepić, jest rys narcystyczny naszego społeczeństwa, a dokładniej iluzoryczne poczucie niezależności. Te osoby myślą, że one...
Są świadome. One nie ulegają tej propagandzie z telewizji, z mediów czy z social mediów albo takiej miszki, co tam gada. One wiedzą swoje, one, one nie dadzą się manipulować.
Jest takie poczucie, że moje ja, moje widzimisię jest ważniejsze od ogółu. To jest takie poczucie, ja mogę więcej i tracę z pola widzenia horyzont i dobro innych. To jest też związane z takim typem kultury, w której żyjemy, czyli kulturą indywidualistyczną. Kultura indywidualistyczna stawia przede wszystkim na jednostki, na ja, na mój rozwój osobisty, na mój sukces, na moje szczęście. W odróżnieniu od kultury kolektywistycznej, charakterystycznej na przykład dla społeczeństw kultury wschodu, Chin, Japonii, gdzie dobro ogółu jest ważniejsze od dobra jednostki. Wspólnota jest ponad jednostką. Dlatego tak szybko uporano się z kowidem w Chinach, bo tam ludzie stosują się do norm, zasad. Jeżeli jest mówione, że siedzimy w domu, jeżeli jest mówione, że izolujemy się, to się izolujemy. Natomiast w Polsce, w Europie, w Stanach mówi się,
Mi ktoś będzie kazał nosić maseczki? Mi ktoś będzie nakazywał dystans społeczny? No ja, ja mam ochotę, nie zagrażaj mojej wolności.
to jest bardzo niebezpieczne. Ja, tak jak na co dzień żyję oczywiście w, też w kulturze indywidualistycznej, tak jeżeli chodzi o sprawy typu zdrowie, typu szczepienia, i mówię o wszystkich szczepieniach, wychodzę wyłącznie z perspektywy dobra ogółu. Dlatego również zdaję sobie sprawę z takiego zjawiska jak odporność zbiorowa. To jest sytuacja, w której bardzo duży odsetek populacji ma przeciwciała i dzięki temu choroba się nie rozprzestrzenia. I sytuacja, dlatego to jest tak ważne, żeby się zaszczepić, bo co z tego, że zaszczepi się dwadzieścia procent osób, jeżeli reszta nie zrobi tego. To nie zadziała wtedy. Poza tym Tak jak ja prawdopodobnie przejdę COVID bezobjawowo, tak nie wiem, czy ktoś w moim otoczeniu, a w moim otoczeniu jest dużo osób starszych, chorych przewlekle albo z jakichś innych przyczyn osób, które źle przejdą COVID, więc ja myślę też o innych. Więc jeżeli chcecie naprawdę zatrzymać tę pandemię, to po prostu zaszczepcie się, oczywiście w pierwszej nadarzającej okazji, bo kwestia tego, kiedy będziemy mogli my, zwykli ludzie, <laughs> się zaszczepić, jest jeszcze inną sprawą. Ja po prostu naprawdę mm, nie rozumiem osób, które nie cieszą się z tego, że w końcu możemy się zaszczepić na ten straszny wirus. Moi drodzy, chciałabym w tym filmie, żeby nie pojawiły się komentarze sugerujące, dlaczego nie chcecie się zaszczepić. Więc przemilczcie to. Chciałabym, żeby pisały osoby, które chcą się zaszczepić. O Jezu, super! Boże, już przyszli. No i się właśnie.